Cześć, z tej strony mikrofonu Piotr Peszko, a to jest vlog podcastu rowerowego. Na początku chciałem podziękować za to, co stało się po pierwszym odcinku. Dziękuję wszystkim, którzy dołączyli do grupy subskrybentów, no bo to trochę tak na wyrost zrobiliście, za co wam dziękuję. No przecież nie wiadomo, czy dalsze odcinki będą fajne i nie złożyłem wam żadnej obietnicy, że będą fajne. A trochę nawet wymigiwałem się od tego, czy będą kolejne. No więc będzie. Jest odcinek numer 2, trochę jak Rambo 2, czyli gorszy od Rambo 1, ale coś jednak da się obejrzeć. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć trochę o tym, jak powstaje odcinek od takiej strony nietechnicznej, czyli co tak naprawdę przygotowujemy, co czytamy, co robimy, czym zajmuję się ja czy Paweł z Earborne Media, przygotowując odcinek od strony produkcyjnej. Cofniemy się w czasie do momentu, w którym spotkaliśmy się w showroomie firmy Ultra Adventure z Tomaszem Marczyńskim. Zobaczcie, jak wyglądała i jak przebiegała ta rozmowa.
Co ja chciałem, żebyśmy zaczęli od tego, bo jakby nie wszyscy słuchacze, jakby mamy sporo słuchaczy, którzy jeżdżą ultra, mamy sporo słuchaczy, którzy jeżdżą wycieczkowo, bikepackingowo, albo po prostu ludzie, którzy żyją sobie z rowerem za pan brat i nie mieliśmy chyba jeszcze, znaczy nie chyba, nie mieliśmy na pewno odcinka o takim ściganiu się na poważnie. I ja tak sobie zacząłem, jak jechałem to spotkanie, to tak sobie zacząłem myśleć o tym, wiesz, jak to może wyglądać. W życiu nie byłem, jakby w żadnym klubie nie jeździłem, ani nic, ale zacząłem sobie taką analogię sobie znalazłem, że ja kiedyś w swojej branży, w której działam, patrzyłem na ludzi, którzy sobie, wiesz, jeździłem na przykład na konferencję jakąś, patrzyłem na ludzi, którzy mówili tak, no ale ten gość to jest taki Bóg, no nie? No i minęło tam 10-12 lat i nagle się okazało, że ja jestem na dyskusji panelowej razem z nim, no nie? I wiesz, jakby ktoś, czyje książki kupowałem i jakby inspirowałem się i on mnie napędzał do tego, żeby w mojej branży być fajnym, nagle ja mu podaję rękę, witam się z nim, jesteśmy na jednej scenie. Czy to nie jest trochę tak samo w kolarstwie, że wiesz, jakby zacząłeś jeździć w jakimś klubie, a nagle jesteś, wiesz, jest 2017 rok i ty objechałeś tych swoich idoli.
Kolegów z klubu.
Czy miałeś taki, wiesz, że objechałem swojego idola, że kurde, jestem realnie od niego lepszy.
Tak, może nie byłem lepszy, ale taką mam analogiczną sytuację. Kiedy zaczynałem bawić się w kolarstwo, to były czasy Armstronga, Pantaniego, Ulricha i to była końcówka lat 90., a w roku 2010 stałem sobie na przykład na starcie na Vuelta Murcia razem z Lance'em i był to wyścig etapowy jeszcze wtedy, teraz już jest tylko klasykiem.
Nie byłem lepszy, byłem tylko trochę gorszy. Skończyłem ten wyścig 10, Lance skończył 7. Jechałem nawet czasówkę na pożyczonym rowerze i tylko dostałem od Lance'a 27 sekund, więc no tak mówisz. Myślę, że to jest jakby kwestia marzeń, trochę wizualizacji, ciężkiej pracy, jakiś tam jest też faktor szczęścia. Jakby dużo tych czynników musi się poskładać w całość, żeby taki cel osiągnąć. No ale tak, na pewno zaczynasz, masz jakiś idol i później w pewnym momencie zdajesz sobie sprawę, że jesteś jakby na równi z nimi.
Wiesz co, jest taki cytat, który ja bardzo też lubię w tym kontekście wykorzystywania okazji. Czyli tego, że ja myślę, że ludzie często nie wykorzystują okazji. I zacząłem się zastanawiać, dlaczego tak może być. I w pewnym momencie znalazłem cytat, który moim zdaniem świetnie to obrazuje, że ludzie nie wykorzystują okazji, bo one bardzo często ubrane są w strój roboczy. Wiesz, jakby pojawia ci coś na horyzoncie, myślisz, że tak, a mógłbym to zrobić, no nie? Ale to oznacza więcej pracy.
I te miliony powodów nie da się, nie?
I wiesz, i to jest kwestia tego, że czasami chyba tak jest. No i teraz ja myślę, że ty nie zwolniłeś. Jakby patrz, przyszedłeś na kolarską emeryturę, a robisz tyle rzeczy, że mnie, bo przygotowując się do tego odcinka, trudno było mi wypisać po kolei, bo tu widzę, wiesz, wyścigi, starosądecka fabryka odzieży, tak? Jakby napoje, książka, tutaj, wiesz, współpraca z polską marką, właśnie fajnie, że z polską marką rowerową, to mnie cieszy. Tego jest strasznie dużo. To nie odpuszczasz.
Ale pytanie, czy on jest na emeryturze? Czy to nie jest tylko kolejny krok, bo wiesz, nie wiesz, co ma w głowie, to zapytajmy.
Nie, no to wiesz, ja tak tutaj specjalnie tak, wiesz.
Wiesz co, to prawda. Jakby jestem bardzo energiczny i lubię każdy dzień wykorzystać jak najlepiej. Nie lubię, tak.
Plus rolniczo w Hiszpanii.
Nie lubię bezczynności, więc rzeczywiście jest dużo tych działań, ale ja się cieszę, że jakby cały czas wszystko dzieje się około rowerowo, więc lata swojego doświadczenia w świecie rowerowym, w świecie kolarskim jestem teraz troszeczkę w stanie przekuć w jakoś inny sposób, ale jakby cały czas tym punktem centralnym jest jednak rower, wokół roweru skupia się moje życie, skupia się większość moich działań, oczywiście są tam jakieś pasje poboczne, ale jakby rower jest tą myślą przewodnią i cały czas kocham bardzo jeździć na rowerze, może nie robię tego aż tak często i tak systematycznie, jak to było podczas mojej kariery sportowej, ale jak tylko mam wolną chwilę, po prostu lubię sobie pojechać na rower, czuję się lepiej, No i jakby to mi daje też energię do tych innych działań i to jest dla mnie też czas takiego poukładania sobie w głowie właśnie tego wszystkiego, co chcę zrobić, co sobie planuję na dany dzień, na dany tydzień, czy moje wyzwania i plany na kolejny rok.
Do nagrania tej rozmowy wykorzystałem eksperymentalnie taki oto sprzęt, czyli kamerę Insta360, takie malutkie urządzonko, które tak naprawdę, co się okazało, jest bardzo fajne z mojej perspektywy, bardzo fajne do nagrywania wywiadu, bo jest mało inwazyjne. Stoi sobie skromniutko z boku, nieszczególnie przeszkadza w prowadzeniu rozmowy. No oczywiście Tomek jest bardzo obyty z kamerą, więc jakby nie było dla niego problemem, ale w kilku innych przypadkach taka mała kamera jest fajną, dyskretnym sposobem na nagranie rozmowy.
Ale wiesz, ja myślę, że to jest taki drill też, którego, dobra, odważę się to powiedzieć, nauczyło cię kolarstwo tego, takiego drillu, konsekwencji, mam plan, realizuję go, codziennie wstaję, robię to, mam listę rzeczy do zrobienia, układam to i konsekwentnie realizuję to, bo ja bardzo wierzę w to, że taka determinacja, ale determinacja do codziennego popychania rzeczy o trochę do przodu jest czasami dużo, dużo efektywniejsza na przełomie lat niż, wiesz, niż takie skoki motywacji, że o, teraz to jestem taki super i wiesz, i zrobię coś mega fajnego, a potem przez 2 tygodnie nic.
Tak.
No nie, no w kolarstwie nie możesz sobie coś takiego pozwolić.
Nie, na pewno nie, dlatego jestem w ogóle wdzięczny losowi, że w pewnym momencie swojego życia mogłem trafić na rower, mogłem zakochać się w kolarstwie i później pogłębiać tą swoją pasję, dążyć do swoich celów, spełniać swoje marzenia, bo jakby marzenia, które miałem jako dziecko, osiągnąłem chyba wszystkie, a nawet je trochę prześcignąłem, więc też starałem się być trochę realistą, ale myślę, że jakby osiągnięcia moje sportowe to nie są rzeczy, które może spełnić każdy, kto zaczyna jeździć na rowerze, więc jak najbardziej pod tym kątem czuję się bardzo spełniony. I tak powiedziałeś, myślę, że w kolarstwo wykształciło we mnie właśnie te wszystkie cechy, które są potrzebne, żeby osiągać sukcesy jakby w różnych przestrzeniach życia, nie tylko sportowych, później biznesowych, jakby umiejętność poukładania sobie dnia, tygodnia, czy jakiejś tam większej przestrzeni czasu, mając na horyzoncie jakby cel, do którego chcemy dojść, ale jednocześnie jakby też staram się, aby to się działo tak, w taki sposób, żebym czerpał z tego radość codziennie. Żeby to nie było tak, że to jest droga przez mękę, żeby gdzieś tam dojść i chwilę się tym pocieszyć, tylko staram się działać tak, żeby rzeczy, które robię codziennie, sprawiały mi radość, przyjemność, a finalnie prowadziły mnie do tego punktu, do którego chcę dojść.
Mhm. Mhm. Ja to totalnie czuję to, co mówię, bo wiesz, no, robimy ten podcast.
Też nam się czasami nie chce, ale musi.
No to no pewnie to się nie chce, no wiesz, ale jak myślisz sobie tak, robię rok, drugi, trzeci, czwarty i w pewnym momencie było tak, że wiesz, mnie się już też nie chciało, no nie? A potem myślisz, nie, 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 dobra, dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, no nie, może trzeba znaleźć inną konfigurację.
Przygotowanie do nagrania podcastu to nie tylko przygotowanie sprzętu, to nie tylko zabranie tego wszystkich tych kabelków i mikrofonów i innych rzeczy. Przygotowanie do nagrania podcastu to coś dużo, dużo ważniejszego. Z gościem ostatniego podcastu, tym oto Tomkiem, umawiałem się ponad 2 lata. Dlatego, że on jest zajęty, że ja byłem zajęty, dlatego, że jakoś nie zgrywało się nam czasoprzestrzeń. Ale w końcu mieliśmy okazję się spotkać i przygotowanie do podcastu to właśnie posłuchanie innych podcastów, to przeczytanie o tym, o czym będziemy rozmawiać, to właśnie przeczytanie książki nie tylko o samym Tomku, nie tylko o naszym bohaterze, ale też o kontekście, w jakim funkcjonował, o tym, jakie dziedzictwo wiąże się z tym, że on wziął udział w wielu wyścigach, ale że wygrał 2 etapy. Że co to znaczy? Co to znaczy, że rozmawiasz z mistrzem? Co to znaczy, że obok niego siedzisz? O co tak naprawdę chcesz go zapytać? Obiecałem wam, że opowiem trochę o syndromie kłamcy albo oszusta, tak zwany impostor syndrom albo imposter syndrom. Widziałem różne opisy tego syndromu, zjawiska, symptomów. Chodzi o to, że pokrótce, jeżeli w czymś jesteście, że coś robicie, wykonujecie jakieś rzeczy, nawet jeżeli wykonujecie je dobrze, nawet jeżeli wykonujecie je perfekcyjnie, to wasz mózg podpowiada wam, że to może nie być aż tak idealne rozwiązanie i to może nie być aż tak dobre. Działa tak po to, żeby trochę wam umniejszyć. To takie trochę autodestrukcyjne jest, a czasami po to, żeby chyba jest czasami trochę taką wymówką, że a dobra, przecież nie umiem dobrze zrobić wideo, przecież nie potrafię tego zrobić idealnie, przecież jest tylu ludzi, którzy zrobią to dużo, dużo lepiej. No i fakt, zrobią. I ja na szczęście Też dzięki temu, że sporo na ten temat poczytałem, sporo czytam ciągle, staram się ten impostor syndrom, ten swój syndrom kłamcy po prostu obsługiwać. W związku z tym, jak dostałem od was feedback, to w moim ulubionym narzędziu, w którym też powstaje podcast i pokażę wam, jak ono wygląda, w moim ulubionym narzędziu Notion pozbierałem cały ten feedback od was, nadałem mu znaczenie w postaci zadań, czyli czytając feedback od was, zrobiłem sobie z tych rzeczy zadania. I jeżeli zrobiłem sobie z nich zadania, to na przykład było to kupić statyw, albo opowiedzieć historię, albo zastanowić się nad tym, w jaki sposób lepiej opowiedzieć, albo zacząć opowiadać o tym, co tak naprawdę się będzie działo, w jaki sposób, gdzie, którędy. Przygotowując się do nagrania tak ważnego podcastu, staram się zrobić research. Staram się, no bo oczywiście nie mam tony czasu na to, żeby zagłębić się w taki research prawdziwie dziennikarski, więc staram się dotrzeć do tych informacji, do których mogę. Czyli do innych podcastów, które już zostały nagrane z tym bohaterem, do książek, do wywiadów nawet sprzed kilku czy kilkunastu lat, do kontekstu, w którym funkcjonował nasz bohater czy bohaterka. Czyli rozmawiając z Tomkiem, czytałem o Vuelcie, czytałem jego książkę, przeglądałem sklep, patrzyłem, gdzie jest jego siedziba, co produkują, jak produkują. Oglądałem materiały Velo Creation, słuchałem innych podcastów, między innymi Kuflikowski-Górnicki, w którym Tomasz Marczyński wystąpił. Patrzę, z kim współpracuje, na jakim jeździ rowerze, co jest w jego mediach społecznościowych. Robię research po to, żeby, pomimo tego, że jestem takim neofitą i zadaję takie właśnie pytania, myślę, że niektórym to odpowiada, bo też nie ma co z siebie robić eksperta z jakiejś dziedziny, jeśli się nim nie jest, a tym bardziej jeśli tworzy się medium dla ludzi, a nie dla super specjalistów, to wydaje mi się, że to zadanie domowe w tym wypadku odrobiłem dobrze. Nawet jadąc na samą rozmowę, słuchałem właśnie zapisanych fragmentów podcastu, słuchałem rozmów, które Tomek przeprowadzał w historii. Wracałem do tych materiałów, które dostępne są w sieci. Wydaje mi się, że to jest ważne zadanie każdego podcastera czy youtubera. Zrobić research. Chociażby po to, żeby nie zadawać pytań, na które bohater czy bohaterka, gość, gościni już odpowiedzieli. No bo jaką wartość dostarczymy naszym podcastem w momencie, kiedy zadamy dokładnie te same pytania. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten odcinek. Mam nadzieję, że opowiedzenie o tym, czym nagrywamy, jak nagrywamy, trochę o tej kamerce, którą eksperymentujemy, mam nadzieję, że daje Wam to przynajmniej minimalny wgląd w to, co się dzieje w podcaście i że będzie to dla Was fajna inspiracja do tego, żeby słuchać kolejnych odcinków.
Trzymajcie się ciepło. Pamiętajcie, że podcast funkcjonuje chyba na wszystkich platformach społecznościowych, ale najwięcej uwagi poświęcamy Instagramowi i Facebookowi. Ale jeżeli chodzi o słuchalność, to tak naprawdę najwięcej dzieje się w Spotify i w aplikacjach do podcastów. To jest bardzo ciekawe zjawisko, że ta kamera tak sobie działa, jak jej się żywnie podoba, no ale żyćko, trzeba się wszystkiego nauczyć. I opowieści. Czy będzie tak samo dobry? Duże, duże znaczenie.